Hej, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się nie jedną, a dwoma grami, a mianowicie znalazłem sobie takie dwie pirackie wersje mm, kontry. Właściwie nie pirackie wersje, tylko to są zupełnie nowe gry yy, stworzone przez piratów. I pierwszą z nich jest Contra Spirit, która to no, ma pierwotnie, no, w zamyśle być konwersją kontry ze S N E S-a. E, tak szczerze mówiąc, no, w ko kon kontra ze S N E S-a była dosyć trudna. E, doszedłem tam gdzieś chyba do czwartego, do czwartej rundy. Mm, zawsze mi się bardziej podobała ta kontra z tej, z Segi Genesis. No, uważałem, że jest lepsza. No ale dobra, no mamy wersję, e, mamy wersję tutaj na tym, na N E S-a. Teraz nasuwa się pytanie, nie? Czy ona będzie dobra? Wiecie, to jest piracka wersja, więc czy będzie dobra? Yy, na razie to menu wygląda całkiem spoko. Yy, muzyka no też jest taka średnia, ale no daje radę. Dobra, no to gramy. Okej, to jest prawdopodobnie najbardziej toporna kontra, w jaką grałem. Patrzcie, jak ten koleś w ogóle idzie. Znaczy to czasami się wydaje, że on tak idzie i jak, jakby stanowczo brakowało jakiejś klatki w jego ruchu, cholera. Dobra, i już na samym początku chciałem zginąć, ale trudno. Idziemy dalej. Spójrzcie na tego psa. Znaczy, w pierwszej rundzie yy, w tej snesowej kontrze rzeczywiście były psy, ale <laughs> one wyglądały normalnie, to nie były jakieś jamniko, kundle, czy co tam jest. Okej, tego tutaj można stosunkowo łatwo zabić. A tu działko też zniszczę dla czystej satysfakcji. Dobra, jedziemy, idziemy dalej. Ach, ten dźwięk przy, przy tym, przy, przy strzelaniu. O, tak. Dobra, niszczymy to. Nie doszedłem tutaj w sumie dalej niż... Znaczy nie, w sumie nie wygrałem tutaj nawet pierwszego poziomu, więc nie wiem, jak oni rozwiązali tę sprawę z tym. Z tymi takimi fajnie ruszającymi się planszami z góry, gdzie to kamera właśnie ruszała się no w taki dość oryginalny sposób i myślę, że tutaj ci, ci którzy tworzyli tę produkcję, raczej nie mieli zbytnich kompetencji, żeby coś takiego stworzyć. Przestań rzucać tym.
A, ale to jest toporne. I co? I ten pies był tylko raz i już go nie będzie, bo ja pamiętam, że w kontrze tej nesowej on był bardzo często. Dobra. No. A, dobra. Na tym. Na selekcie można używać bomby. Ja aktualnie mam dwie. Jedną wykorzystałem. Dobra, szybciej, bo mi się spieszy trochę. O, jakie cudowne efekty. Dobra, S K. S K wraz z bombą. I teraz tak. To jest taki moment, w którym samolot, e, samolot ten, tak leciał prosto na nas i zrzucał bomby. Zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądać. <laughs> Nie, dobra, nie. Zapomnijcie o, o, o tym, co <laughs> powiedziałem. To chyba bracia Wright nas tutaj ten yy, zbombardowali. Okej. Element zręcznościowy. No nie! Tak daleko byłem. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. O, nawet... Chwila. Bo co, co, coś tutaj muszę potem zobaczyć, jak, jak zginę, bo są opcje. Pierwszy raz widzę, żeby w ogóle w jakiejkolwiek grze e, tej, kurde, nesowej były opcje. <laughs> Znowu ten pies. Może to nawet... Kurde. Dobra, teraz to się nie popisałem. Dobra, zginę. Zginę specjalnie. Zginę, bo chcę coś zobaczyć. O co biega z tymi opcjami? O, kurde. Player. A, trzydzieści żyć mogę mieć, kurde. Jak trzydzieści żyć mogę mieć, no to teraz to ja, kurde. Teraz to ja mogę grać. Jak typowy nubek, ale mogę grać. Dobra, no to gramy. Gramy w Contra Spirit.
Chcę przynajmniej dojść do bossa, bo chcę zobaczyć, jak on wygląda, nie? W tej snesowej wersji to był taki ni to żółw, ni dinozaur. On był na samym końcu właśnie tej planszy. To uczucie, kiedy masz trzydzieści żyć, a nie użyłeś Konami Code nawet. Okej, to jest... To jest ta maszynka. No ale to, ale kurde, to jest tak ciekawa walka z tym. Widzicie, ta gra graficznie nie wytrzymuje takiego kunsztu. Kurde, żebym ja szybciej wiedział, że można sobie ustawić trzydzieści żyć. Aj, to bym kurde... Znaczy wiecie, jak człowiek widzi, że ma trzydzieści żyć, to się mniej stara. No tak. Żeby przynajmniej właśnie dojść do tego bossa i chciałem też zobaczyć no tę drugą rundę jednak. Fajnie by było ją zobaczyć. Aaaa. Znowu muszę się z tą... No i nie mogę tam spaść, kurde. Kurde, czy ja właśnie zginąłem od grana... od tego, że mnie dotknął granat? Nie, że wybuchnął, tylko że do, dotknął mnie. Dobra. Patrzcie, co on robi. On się teleportuje w jednym miejscu. A tamten dalej nawala tymi granatami. Kolego! Przestań już, co? Kolego! O, właśnie. Podobno jest też wersja tego przerobionego Super Mario World. To też na N E S-a. Więc też się temu powinienem przyjrzeć. Znowu mamy ten cudowny <laughs> samolot. Uj, ale kurde, zobaczcie, jak ten ogień się tutaj ładnie teleportuje, kurde, jak się rozprzestrzenia, kurde. No nie. No ale dobra, jesteśmy już dalej.
Dobra. Ale to tutaj już widać... Tutaj już, już widać, że w miarę, w, w miarę wiernie to odwzorowali. Nie mówię, że całkowicie wiernie, ale no dość dobrze im to wyszło. Okej, to będzie chyba boss. Aha, dobra, to już <laughs> widzę, jak to wygląda. Fajnie, że, że ten, że... Fajnie, że w ogóle mam jakąś taką dobrą szansę, żeby go trafić i w ogóle. No kurde, gdybym miał inne strzelanie, to oczywiście byłoby to łatwe, ale w takim wypadku... No, w ogóle ich ta szyja z tymi przestrzeniami, ach kurde. No giń! A właśnie, czy to na niego zadziała? Chyba nie, to chyba na niego nie, nie działa niestety. No kurde, nie, nie wiem, czym ty jesteś, ale giń. O, jest, w końcu. O, jak świetnie tutaj tę muzykę odwzorowali. A nie. A, tutaj tak sprytnie sobie wykombinowali, bo to jest tak naprawdę runda trzecia. Tak, czyli tej rundy, w której, e, w której trzeba było sobie e, właśnie pokonać bossa patrząc z góry, no to nie ma. Niestety to było zbyt duże wymagania, ale w sumie czego ja się spodziewałem. Okej, może na tym etapie skończę. Eee, pff, co mam powiedzieć? No, nie było jakiegoś totalnego poczucia żenady, jak grałem w tę grę. Mm, ale mimo wszystko do, dobrą grą bym jej nie nazwał w, w żadnym wypadku. Po prostu, no, jest to taka marna konwersja, która, no, jest też okrojona, tak? Bo nie można całkowicie tego tak przerobić, jakby się chciało. No to teraz pokażę wam drugą grę.
Również spod szyldu Kontry i cóż, tutaj już autorzy postanowili e, wymyślić własną fa- znaczy nie, tutaj nie ma w sumie fa fabuły, ale no inna jest koncepcja, no nowe plansze i tak dalej. Super Contra siedem, graliście na przykład w Kontrę pięć, sześć, a nawet w sumie w czwórkę czy graliście? No nie, ale ta kontra jest siódemką, więc yy, gramy. No i tak, tutaj już nie jest aż tak topornie. Jest w miarę, znaczy sterowanie jest w miarę podobne do Super Kontry. Trochę wolniejsze, ale mimo wszystko nie ma aż takiej żenady. Bo, no pomijając oczywiście fakt, że te wszystkie sprite'y wokół nas są y, skopiowane z innych gier, nie? Nie pamiętam już do końca z jakiej. No ale są. No i, no i muzyka. Muzyka jest strasznie wkurzająca. Znaczy ten track może jeszcze nie. To jest, ale no to jest, yy, to jest jedyny dobry track w całej tej grze. Bo potem już przy bossie czy przy następnych rundach no tak fajnie nie będzie. Jeśli chodzi o nasze doznania muzyczne. No i cóż, ta gra ma jedną zasadniczą wadę, to, to znaczy o muzyce już mówiłem, ale no załóżmy, że, że można mm, wyłączyć sobie głośniki i tego nie, nie, ten, nie słyszeć, no to już mamy coś na plus. Ale to, co tutaj jest właściwie taką wadą tej gry, to bossowie. Tutaj mamy ogólnie pięć rund, przy, przy czym trzech bossów jest praktycznie identycznych, poruszają się w podobny sposób. A ostatnim bossem jest ten nasz taki kosmita, z którym walczymy sobie w zwykłej kontrze w trzecim levelu, czyli ten z wodospadu kosmita. Na pewno go kojarzycie. Tylko że w cudzysłowie ulepszyli go w tej grze. I ogólnie pierwszy raz to jest chyba jedyna kontra, w której używam lasera z taką ra- radością. Chociaż nie, to w sumie jest lepsze. To zawsze będzie lepsze. Ale tutaj laser ma jakieś takie silniejsze pole rażenia, więc no wiadomo, że raczej wolę go wybrać niż jakiś tam inny rodzaj strzelania na takich cięższych przeciwników. Okej, jak jest ciemne tło, to wiadomo, że będzie boss.
Jezu, ci są tutaj ulepszeni, więc trzeba w nich częściej nawalać. Okej. Naszym przeciwnikiem jest, o właśnie, taki oto super statek kosmiczny, który wystrzeliwuje pociski w zupełnie losowych miejscach, z zupełnie dowolną szybkością, także czasami jest tak, że nawet nie mamy tej pół minuty, żeby, żeby zareagować w ogóle, że, że zauważyć, że coś w ogóle w nas leci. Ja, znaczy, ja nic nie mam do tego, żeby przeciwnik był nieprzewidywalny, bo to wiadomo, że... Znaczy, ci nesowi przeciwnicy zazwyczaj jednak są przewidywalni, ale no... Ten boss jest po prostu niesprawiedliwy. Dobra, to, to, to było trudne, ale jeszcze możliwe, ale jak już, o właśnie, ta kula po lewej stronie, którą on, on wystrzelił, była niemożliwa do ominięcia, gdybym stał w innym miejscu. No szkurde! Ach, ta muzyka przy bossie. O, świetnie, świetnie, dobra. Skoro w tamtą grę zdaliśmy sobie drugi raz zagrać, a nawet trzeci, to tutaj też. Też zagramy drugi raz i też zobaczymy, czy nasze efekty będą lepsze. W ogóle to jest y, <laughs> świetna sprawa, nie? Ta logika, którymi kierują się piraci, nie? Że mamy jakieś tam Super Mario szesnaście, tam y, Super Mario sześć, kurde, Super Mario, kurde, milion pięćset, sto dziewięćset i, i... No i zazwyczaj są to jednak zwykłe gry przerobione sobie na postać z Mario, nie? Czy tam... Ale moim faworytem był Darkwing Duck dwa, w którym, e, gdzie, który był przerobioną kontrą, nie? Albo <laughs> Chip i Dale, gdzie e, to była jakaś gra też z góry, gdzie sterowaliśmy komandosem i zmienili ich na, właśnie na dwie wiewiórki. Strzelaliśmy tam w szczury, czy tam w coś, już nie pamiętam. No ale to było śmieszne. Pamiętam, że nawet, nawet chyba gdzieś funkcjonuje taki hack, że Castlevanię prze, prze, przerobili właśnie na postać z Mario i ten Mario miał nogi yy, tego Belmonta, tego głównego yy, bohatera. Także no, pomysłowi są bardzo. No ale kiedy, znaczy ktoś by mógł się oczywiście zapytać, kto normalny by, by w to chciał grać, ale no wiecie, jak nie ma w co grać, to w coś trzeba, nie? Jak już kupiłeś tego kartridża i nie masz możliwości go wymi- wymienienia, chociaż nie, niektórzy się zgadzali na to, żeby wymieniać kartridże, to no to kurde, musisz się cieszyć z tego, co, co dostałeś, nie?
Pamiętam, że e, mój kuzyn gdzieś tam był na wycieczce i kupił kartridża, którego wymieniał parę razy. Bo wygrał już te gry, które na, na nim były. Laser? A niech będzie laser. Będę tego najwyżej żałować. Jakbym się tak ten zmotywował, to może bym tę grę nawet ukończył. Ale no... Nie za bardzo mi się chce, tak szczerze mówiąc. Nie ma tej satysfakcji z ukończenia tej gry. No i co mnie zabiło? Niewidzialna kula, nie? Mnie zabiła. Noż! Nie, coś czuję, że ten statek to będzie... To jest pierwszy i zarazem ostatni boss, z jakim się spotykam. A mówiąc, że trzech bossów jest do siebie podobnych, chodziło mi raczej o to, że właściwie jest dwóch bossów, które poruszają się dokładnie tak samo jak ten statek. I mają, no może nie mają podobnych pocisków, ale jednak są dosyć podobni pod tym względem. No i widzieliście to? Strzelałem w niego i w ogóle mu energii nie zabierało. W co ja muszę mu strzelić, żeby to zginęło, ścierwo jedno? Dobra. O, dobra, nie mam pytań. Nie mam pytań. Tak się kończy moja przygoda z tą grą. Okej. Nie chce mi się już w to dalej grać, tak szczerze mówiąc. No ale... No, sama ta muzyka już mnie męczy, tak szczerze mówiąc. Także kończę tym optymistycznym akcentem. Żegnam się z wami i do następnego odcinka.